Przypadkowo, bo tak jak wspomniałem, no ta ceramika zginęła, tak, wraz ze śmiercią takiej chyba w chwili obecnej najbardziej znanej ceramiczki iłżeckiej, Jadwigi Kosiarskiej, która umarła w 1992 roku. Praktycznie no, przez 30 kilka lat ona nie była w Iłży w ogóle wytwarzana. I 5 lat temu zrobiłem dla dzieciaków warsztaty lepienia w glinie. Sam jeszcze nie lepiłem, ale po tych warsztatach no myślałem, że będzie jakiś młody narybek, tak, tych nowych ceramików z Iłży, bo to była młodzież z Iłży, ale po warsztatach zostało tam około powiedzmy 2 kilo gliny, a że szkoda mi jej było wyrzucić, no to sam zacząłem lepić i tak się to zaczęło. No i w tej chwili od 5 lat tworzę tą ceramikę. Wydaje mi się, że w jakiś sposób się rozwijam, ale to wszystko na zasadzie takiego samouctwa, tak? Bo nie było od kogo się nauczyć, tylko przez obserwację tych prac dawnych mistrzów, które znajdują się w muzeach. No i przez metodę prób i błędów, tak? Często ta glina gdzieś tam była ciskana o stół, bo nie wychodziło na początku, ale myślę, że tak sam siebie oceniam i patrzę, bo na te swoje pierwsze prace i późniejsze i teraźniejsze, no to jakiś tam chyba in plus, tak? Mam ten progres taki.
Co tutaj jest? Co pan przywiózł? Widzieliśmy takie tutaj kapliczki, takie mini kapliczki, święte obrazy. Co jeszcze jest?
No tak, Iłża to chyba jedyny w Polsce ośrodek ceramiczny taki, gdzie wytwarzano takie ceramiczne kapliczki. One były zwykle eksponowane albo na domach, albo w tak zwanych świętych kątach w domach dawnych. Tam mogła być kapliczka, jakiś krzyż gliniany, figurka Frasobliwego czy Chrystusa, kropielnice bardzo często używane w naszym regionie na domach przy wejściach, tak, żeby tą święconą wodą znak krzyża zrobić przed wejściem do domu, ale także jak wychodzili ludzie z domu, to też się żegnali. I to wszystko powolutku wraca, bo ja nawet sam widzę, że ludzi to interesuje i chętnie to nabywają u mnie na stoisku. I jeszcze co ciekawego, Iłża była takim ośrodkiem, gdzie bardzo dużo wytwarzano ceramicznych ptaków. Mówiło się, że Iłża to miasto glinianych kogutków, tak? Teraz jesteśmy w Kazimierzu, to też ten kogut kazimierski słynny, wypiekany, tak? Tu nawet narobiłem tych kogutów glinianych. I się to turystom podoba, chętnie to nabywają, ale w Iłży nie tylko koguty, tylko różnego rodzaju ptaki, od archeopteryksów Przez pawie, indory, perliczki, wróbelki, sikorki, jakieś w różnych formach. Naprawdę wszyscy ceramicy lepili ptaki ceramiczne w Iłży i one były kolorowe, fajne, to się podobało, fajne pamiątki z naszego miasteczka.
A kolorystycznie, bo tutaj różne widzimy kolory. Czy to miało znaczenie, czy coś to symbolizuje?
No nie, no dawniej ci ceramicy, bo ja jestem twórcą ludowym, przeszedłem jakieś tam te weryfikacje etnograficzne i tak dalej, więc staram się ten wzór iłżecki trzymać. Czyli no tak jak już wspomniałem, te kolory to były trzy podstawowe. Brązy w odcieniach, zielenie w odcieniach i słomkowo-żółte takie w odcieniach. Było to tym spowodowane, że dawniej nie było takiej dostępności do, tak jak teraz, do różnokolorowych szkliw, tylko to było barwione tlenkami, glejta ołowiana, czyli tlenek ołowiu był barwiony tymi tlenkami, tlenkiem miedzi, tlenkiem żelaza, tlenkiem kobaltu i tlenkiem chromu jeszcze ewentualnie. No i to nie była taka feria, tak? Nie były to tęczowe kolory, tylko, ale to wyróżnia tą ceramikę. To wyróżnia tą ceramikę. Ja oczywiście staram się teraz troszkę ją ubogacić, bo robię tam jakieś kapliczki takie stojące, które jak pani tutaj widzi na stoisku mają takie niebieskawe kolory, ale to jest taki odcień, to są takie zimowe kapliczki. Czasami u nas tam w Świętokrzyskim, jak po jodłach wiatr zawieje i śnieżyca jakaś tego, to jak słoneczko wyjdzie, to ten śnieg nie jest taki biały, tylko taki niebieskawy i to chyba się fajnie oddaje w tej ceramice, bo miałem tego sporo i została tylko jedna, także te śnieżne kapliczki się podobają.
Tak, bardzo, bardzo ładny kolor, rzeczywiście. Czy ma pan może uczniów, czy przeprowadza pan warsztaty?
Przeprowadzam warsztaty, dosyć sporo tych warsztatów już robiłem, między innymi z Narodowego Instytutu Dziedzictwa i Kultury Wsi. Miałem taki grancik niewielki, gdzie u siebie w miejscowości przeprowadzałem w domach kultury. No takiego ucznia jeszcze obcego nie mam, natomiast bardzo się cieszę, bo córka Kalina też zaczęła się tym interesować, robi pierwsze prace, nawet tu przywiozłem jej pracę, 5 takich pierwsze w ogóle jakie robiła, takie baby iłżeckie słynne też pani świętej pamięci Jadwiga Kosiarska lepiła takie baby i się sprzedały, no to chyba ma coś tam w tych rączkach, że to będzie robiła, może chociaż może nie w tej skali co ja, ale bardzo mnie to cieszy.
Jeszcze może o materiale trochę. Jaka jest ta glina, z którą pan pracuje?
Ja powiem szczerze, w tej chwili nie wydobywamy gliny w okolicach Iłży, tak dla siebie ja nie wydobywam, bo nie mam gdzie, tak? Dawniej to były Kopane gliny na zasadzie takich pozwoleń wydawanych przez lasy państwowe albo przez osoby prywatne, które miały na swoich działkach, bo w okolicach Iłży ta glina jest bardzo cenna dla rzeźby figuralnej, bo jest bardzo plastyczna i w różnych odcieniach jeszcze też, w zależności od pokładu. Ja kupuję większość gliny, natomiast zawsze staram się, jak są roboty na przykład jakieś drogowe robione i tam albo ktoś pod fundament, to zawsze te niewielkie ilości gliny biorę z regionu i używam często do wykonywania jakichś ozdób w różnych kolorach. Natomiast tak na masową skalę w większych ilościach, no to kupuję w tej chwili glinę.
Opowiadał ceramik z okolic Iłży Radosław Koniarz, a z nim spotkałam się podczas Targów Sztuki Ludowej na 59. Ogólnopolskim Festiwalu Kapel i Śpiewaków Ludowych w Kazimierzu Dolnym. To wszystko na dziś w Kiermaszu pod Kogutkiem. Do usłyszenia, Mariana Krill.
Jedynka. To jest radio. Autopromocja.
Żyjemy w rewolucyjnych i trudnych czasach. Chodzi o to, żeby je zrozumieć.
Nowy, wspaniały świat. W każdą niedzielę po 16 w Jedynce.
To program, w którym co tydzień będziemy rozmawiać o tym, co nas interesuje, denerwuje, inspiruje i przeraża. Zapraszam, Karolina Korwin-Piotrowska.
Jedynka. To jest radio. Autopromocja. Radio kierowców.
Przed mikrofonem Kuba Hanak, dzień dobry. Zapraszam na wiadomości z polskich dróg. Nie ma większych utrudnień na naszych drogach, szczególnie tych spowodowanych natężeniem ruchu. Mamy niedzielę, zatem wzmożony ruch to kwestia kolejnych kilku godzin. Są natomiast zgłoszone przez służby utrudnienia związane z kolizjami i wypadkami. Droga ekspresowa numer 12 na odcinku pomiędzy Nałęczowem a Jastkowem, dokładnie w Bogucinie na 43 kilometrze. Tutaj pojazd osobowy wjechał w bariery energochłonne, zablokowany jest ciągle pas ruchu w kierunku Lublina. Ruch odbywa się wyłącznie prawym pasem. Utrudnienie nie generuje spowolnień i zatorów właśnie przez bardzo małe natężenie ruchu. Służby pracują na miejscu. Nie ma utrudnień na drodze krajowej numer 7 pomiędzy Krakowem a Myślenicami. Tutaj w miejscowości Gaj wczorajszej nocy na 677 kilometrze doszło do zderzenia samochodu osobowego z motocyklem. Jedna osoba niestety ucierpiała w tym zdarzeniu. Nie ma też utrudnień na krajowej ósemce.
W Dolnośląskiem. Na odcinku pomiędzy Kudową a Kłodzkiem, dokładnie w miejscowości Szczytna na 22 kilometrze zderzyły się dwa auta osobowe. Na szczęście służby uporały się z tym utrudnieniem. Niestety nadal mamy utrudnienie na drodze krajowej ekspresowej numer 5. Na odcinku pomiędzy Trzebnicą a Krynicznem, dokładnie na 150 kilometrze doszło do zderzenia motocykla z samochodem osobowym. Jedna osoba została ranna, zablokowany jest ciągle jeden pas ruchu w kierunku Wrocławia. Wprowadzono ruch pasem prawym. Nie ma problemów z przejazdem obwodnicą Krakowa, autostradą A4 ani w kierunku Rzeszowa, ani Katowic. Drogi na Śląsku też są przejezdne. 22 513 11 11 to numer do Radia Kierowców. Każda informacja od Państwa będzie dla nas cenna.
Jest szósta, tu program pierwszy Polskiego Radia. Izabela Kuczyńska, zapraszam na aktualności jedynki. W spotkaniu Trump-Putin na Alasce może wziąć udział także przywódca Ukrainy. Biały Dom jest otwarty na takie trójstronne spotkanie. Ewakuowani mieszkańcy Czyżewa na Podlasiu bezpiecznie wrócili do domów. Zagrożenie szkodliwymi oparami minęło. Przed nami kolejny upalny dzień, gdy będziemy szukać ochłody nad wodą. W aktualnościach przypomnimy zasady bezpiecznej kąpieli. Zaplanowane na piątek rozmowy Donalda Trumpa z Władimirem Putinem mogą odbyć się z udziałem prezydenta Ukrainy. Informują o tym amerykańskie i brytyjskie media, ale nie precyzują, czy Wołodymyr Zełenski miałby pojawić się na Alasce osobiście, czy w innej formule. Wysoki rangą urzędnik Białego Domu powiedział w rozmowie z CBS News, że plany dotyczące piątkowego szczytu są wciąż płynne. A jednym z tematów, który ma być poruszony podczas spotkania 15 sierpnia, będzie zawarcie potencjalnego porozumienia pokojowego w Ukrainie. Ma się z nim wiązać konieczność wymiany terytoriów. Tak określił to Donald Trump. Ukraina nie zgodzi się na rozbiór, odpowiada Wołodymyr Zełenski. Takie samo jest stanowisko państw wspierających Ukrainę. Przywódcy Wielkiej Brytanii, Francji, Włoch, Niemiec, Polski i Finlandii wydali w nocy wspólne oświadczenie. Pozostajemy wierni zasadom prawa międzynarodowego, że granice państwa nie mogą być zmieniane siłą, czytamy w dokumencie. Europejscy liderzy przeprowadzili konsultacje przed spotkaniem Trump-Putin. O uzgodnieniach poinformował prezydent Zełenski.
Для України має визначатися разом і тільки разом з Україною.
Droga Ukrainy do pokoju musi być wyznaczona tylko razem z Ukrainą.
І це принципово.
To podstawa.
Важливо, щоб спільні підходи, спільне бачення спрацювали на справжньому.
Najważniejsze, aby te wspólne poglądy doprowadziły do prawdziwego pokoju. Skonsolidowane stanowisko.
Консолідована позиція, припинення вогню, припинення окупації, припинення війни.
Zawieszenie broni, zakończenie okupacji, zakończenie wojny. Szczyt na Alasce może być pierwszą rozmową Putina twarzą w twarz z amerykańskim przywódcą od czasu spotkania z byłym prezydentem Joe Bidenem, a było to 8 miesięcy przed rozpoczęciem pełnoskalowej inwazji Rosji na Ukrainę.
Ewakuowani mieszkańcy podlaskiego Czyżewa przed północą mogli wrócić do swoich domów. Zagrożenie związane z wyciekiem chemikaliów w lokalnej firmie produkującej środki czystości minęło. Po południu w zakładzie doszło do rozszczelnienia pojemnika z podchlorynem sodu. Substancja wydzielała drażniące opary. Dlatego zdecydowano o prewencyjnej ewakuacji 4 pobliskich bloków i kilku domów jednorodzinnych. Sytuacja jest już opanowana, zapewniał w nocy w rozmowie z TVP Info burmistrz Czyżewa Franciszek Kuczewski.
Zagrożenia bezpośredniego dla mieszkańców nie było, tym bardziej nie ma w tej chwili. W tej chwili już nie czuć zapachu chloru, który wydziela pewna substancja, która powstała w wyniku tego pożaru. Zagrożenia nie było dużego, bo tylko substancja była podrażniająca błony śluzowe oka i ust. Bezpiecznie było, natomiast nieprzyjemnie to na pewno tak. No i dużo obaw, dużo strachu.
Na miejscu zdarzenia pozostało kilkoro strażaków, nadzorują magazyn, sprawdzają też stężenie chemikaliów w pobliżu zakładu. Policja odnalazła jedną z 5 nastolatek, które uciekły w tym tygodniu z Młodzieżowego Ośrodka Wychowawczego w Krakowie. Funkcjonariusze dostali informację, że 15-letnia Natalia może być w Wałbrzychu, mówi Anna Zbroja-Zagórska z Małopolskiej Policji.
Ta informacja została przekazana do jednostki policji w Wałbrzychu. Policjanci rzeczywiście sprawdzili wytypowany adres i okazało się tam rzeczywiście, że ta 15-latka się tam znajduje, przebywała u swojej znajomej. Została zatrzymana i zgodnie z postanowieniem sądu trafi ponownie do ośrodka wychowawczego w Krakowie.
Policja prosi o informacje dotyczące pozostałych 4 nastolatek. Ich zdjęcia są na stronie internetowej Małopolskiej Policji.
To są aktualności Jedynki.
Wysokie temperatury przyciągają ludzi nad wodę. Policja przypomina, że woda to żywioł, nie wybacza błędów i lekkomyślności. Policjanci w całej Polsce prowadzą kampanię Kręci mnie bezpieczeństwo nad wodą. Jak nie narazić się na zagrożenia. O tym reporter Radia Katowice Artur Zubek.
Wybierajmy tylko te miejsca, gdzie nad bezpieczeństwem czuwa ratownik. Unikajmy tak zwanych dzikich plaż. W takich miejscach nigdy nie mamy pewności, czy woda jest czysta oraz jaka jest jej głębokość. Zwracajmy również uwagę na sygnały ratowników, tablice informacyjne czy flagi ostrzegawcze. Pod żadnym pozorem nie łączmy spożywania napojów procentowych z kąpielą. Alkohol obniża sprawność fizyczną i osłabia ocenę sytuacji. To najczęstsza przyczyna utonięć wśród osób dorosłych.
Policjanci przypominają, bezpieczeństwo nad wodą zależy przede wszystkim od nas samych.
To były aktualności programu Pierwszego Polskiego Radia.
Na program zaprasza jego sponsor, dystrybutor pastylek kolagen Cito firmy Reuter. Kolagen Cito firmy Reuter. Nastawy kości cerę.
Pogoda.
Dziś dużo słońca i gorąco. W południowo-wschodniej części kraju nawet bardzo. Temperatury wskażą tam od 29 do 32 stopni. W pozostałych regionach także przyjemna letnia temperatura, chłodniej tylko na wybrzeżu i Pomorzu od 19 do 21 stopni. Na północy, wschodzie oraz w centrum po południu pojawi się więcej chmur, przyniosą one przelotne opady deszczu. Na wschodzie może zagrzmieć.
Na program zaprasza jego sponsor, dystrybutor pastylek kolagen Cito firmy Reuter. Kolagen Cito firmy Reuter. Nastawy kości cerę.
Klimat.
Jakość powietrza w kraju jest teraz przeważnie dobra, a w kilkunastu miejscach nawet bardzo dobra. Udział energii z odnawialnych źródeł w sieci krajowej wynosi obecnie 29%. W kilku miejscach kraju, m.in. na Mazurach i w Wielkopolsce, obowiązują ostrzeżenia przed suszą hydrologiczną. Ponadto Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej wydał ostrzeżenie przed wzrostem poziomu wód dla Zalewu Wiślanego.
Jedynka. Polskie Radio. Autopromocja.
Halo, halo, tu Radio w Ogrodzie. Już w niedzielę zapraszamy na spotkanie w Ogrodzie Botanicznym w Warszawie.
W przydomowym ogrodzie życie prawie nad stan.
Zaplątani w dzikie wino, wśród barw i zapachów rozmawiamy z gośćmi o książkach do czytania pod gruszą, o tym, co piszczy w trawie i o brzęczących nad uchem owadach.
Dzikie wino, może to zrobiłaś ty.
Towarzyszyć nam będzie śpiew ptaków, poezja i świetna muzyka. Radio w Ogrodzie. Dziś tuż po 12:00. Zapraszają Anna Stępniak i Rafał Sławoń.
Jedynka. To jest radio. Autopromocja.
Jakoś to będzie, śpi. Jutro wstanie nowy dzień, nowe rozdanie. Możesz zaufać mi. Zbyt dobre myśli w niebo ślę, by poszło coś nie tak. Choć z roku na rok rozpędza się czas, a spod naszych kół się Kurz. Widzimy i tak metę i start. Mamy siebie, to nasz cud. To nasz cud. Zanim opowiesz mi, ile dziś na głowie masz, usiądź na chwilę, popatrz mi w oczy i pamiętaj, że na końcu dnia czekam na ciebie w drzwiach. Choć z roku na rok rozpędza się czas, a spod naszych kół się sypie kurz. Widzimy i tak metę i start, mamy siebie. Gdy wokół mnie panował mrok, spadłaś mi z nieba, miałem szczęście i doceniam to każdego dnia. Jestem i będę tu. Jestem i będę tu. Choć z roku na rok rozpędza się czas, a spod naszych kół się sypie kurz. Widzimy i tak metę i start, mamy siebie, to nasz cud.
Program Pierwszy Polskiego Radia jest 11 minut po godzinie 6.
Familijna jedynka.
Jestem i będę tu, śpiewał Wojtek Cugowski, a ja jestem i będę tu z Państwem do godziny 9. Agnieszka Kozłowska-Łysko. Dzień dobry. Słońce na niebie pojawiło się 19 minut po godzinie 5. Zajdzie o 20:16. Dzień będzie już krótszy od najdłuższego w roku o godzinę i 48 minut. Imieniny obchodzą Borys i Wawrzyniec, ale najlepszego wszystkim świętującym. Jeśli słuchają nas Państwo familijnej jedynki na szlaku wakacyjnych wojaży, to bardzo nam miło. A co dziś w audycji? Powiemy o kryzysie w Wenezueli, wystawie poświęconej pamięci księdza Józefa Tischnera oraz pokusimy się o ocenę 100 dni papieża Leona. A no właśnie, czy radio kształtuje w jakiś sposób nasz światopogląd? Gdzie Państwo szukają wszelkich komentarzy, ocen, opinii, również dotyczących tej sfery duchowej i Kościoła szeroko pojętego? Kto kreuje Państwa rzeczywistość, nie tylko wirtualną? Czy i jak mówić o rzeczach ważnych? Ten temat poruszymy po godzinie 7. To również pytanie do Państwa. Kto kreuje naszą rzeczywistość, co ma wpływ na Państwa zdanie? 71 151, facebook.com /familijna jedynka. A dziś czekają na Państwa książki Maryja Biografia autorstwa Grzegorza Górnego i Janusza Rosikonia. Warto zatem pisać, ale nie tylko po to, by zdobyć książki. Ciekawa jestem Państwa zdania. A już teraz